Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. Sefira połączyła się z obeliskiem. Ten omszały obelisk wydaje się starszy niż bagna. Szkoda, że nie rozumiem run, którymi jest ozdobiony. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają. To już wszystkie sefiry. Medalion drga jak szalony, zaklęcie działa. Drzwi do wieży powinny stać otworem. Mogę powiedzieć Kalksteinowi, że wykonałem zadanie.